The, a, the, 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 the. Spokojnie, nie mam żadnego ataku, po prostu ćwiczę schwa. I teraz może zastanawiasz się, czy ja na pewno oglądam kanał człowieka, który opowiada o angielskim. Spokojnie, tak, jesteś w dobrym miejscu. Schwa, chociaż kompletnie nie brzmi to jak coś, co stało koło angielskiego, jest jak najbardziej bardzo mocno związane z angielskim. I jednocześnie ten odcinek będzie jednym z tych najmniej potrzebnych w Twojej karierze języka angielskiego. Tak, zwłaszcza jeżeli zaczynasz naukę angielskiego lub jesteś gdzieś tam w połowie, to od razu ostrzegam, oglądając ten materiał tracisz swój czas i lepiej naucz się jakichś zwrotów, lepiej zobacz sobie moje poprzednie filmy, ponieważ ten materiał nie przyda Ci się przez najbliższe lata. A skąd ja to wiem? Wstyd się przyznać, ale całkiem niedawno dowiedziałem się o czymś takim jak schwa. I jak już sobie tak śmieszkujemy, to nie chodzi o czas przeszły od zdania ona idzie. Nie jest to nic, prawdopodobnie, co pochodzi od niemieckiego, a jest to najczęściej występujący dźwięk w języku angielskim. Tak, dobrze słyszysz, to jest chyba najbardziej powszechny dźwięk występujący w języku angielskim, a zarazem taki, którego my nie mamy w języku polskim. Dlaczego moim zdaniem nie ma sensu się tego usilnie uczyć, zwłaszcza na początku swojej przygody z angielskim? Za chwilę o tym powiem, natomiast na początku opowiem, czym to w ogóle jest. A jest to taki trochę bezdźwięczny dźwięk, coś takiego, co wydają z siebie zombie, gdy już są tak na wykończeniu. A, tak, to dla mnie jest dźwięk schwa. Jeżeli kochasz się w zapisie fonetycznym, to warto zapamiętać ten znak, który właśnie będzie odpowiadał temu, co starałem się przed chwilą zrobić. I gdybym miał to jakoś opisać komuś tak polskimi słowami, to bym powiedział, że chyba jest to taki dźwięk, coś pomiędzy A i E, tak jak wcześniej wspomniałem, bezdźwięczny, który może dodatkowo występować na początku wyrazów, w środku wyrazów, na końcu wyrazów, może występować wszędzie, nawet czasem jako jeden wyraz. I teraz tak, pewnie jakiś statystyczny, pilny nauczyciel języka angielskiego, który właśnie teraz mnie nienawidzi, powiedziałby Ci, że to jest istotne w wyrazach takich między innymi jak tutaj zapisałem. I teraz Ty zerkniesz sobie na te wyrazy i wymówisz je być może jako about, police, the, the, no i oczywiście wisienka na torcie. Nie, ty już się nie dasz na to złapać, ty wiesz, że to nie jest comfortable, tylko na przykład powiesz y, comfortable. Ale niestety mam złą wiadomość, ty człowieku wymawiasz to wszystko źle, ponieważ nie dbasz o dźwięk schwa. Tak by ci ktoś powiedział, jakiś nauczyciel angielskiego. Czy wymowa jest ważna? Ktoś mnie zapyta, powiem tak, wymowa jest ważna. Czy jest najważniejsza? Nie, nie jest najważniejsza. Do momentu, w którym jestem w stanie stwierdzić, że ty mówisz taki wyraz, nawet wymawiając go nie tak idealnie jak Brytyjczyk czy Amerykanin, czy nawet jeżeli nie jest to zbliżone do ich wymowy, a ja rozumiem ten wyraz, jest okej. Ja to rozumiem, ty chcesz mi coś przekazać i super się bawimy, rozumiemy się. I wiesz co? Większość native speakerów, jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent osób, z którymi będziesz rozmawiać po angielsku, ma takie samo podejście. Rozumiem cię, nieważne czy ty mówisz to about, about, czy może about, about. Czy ja na pewno dobrze tutaj wymówiłem schwa? Podobnie z tym wyrazem, policja. Ten dźwięk będzie występował w tym miejscu. Widzisz, tutaj było to A, tak? Robił nam się z A, naszego polskiego A, a tak naprawdę było to takie E.
<laughs> A tak naprawdę było to takie bezdźwięczne a. Tak tutaj też będzie miało to taką formę, a przynajmniej powinno mieć. Czyli nie police, tylko coś w stylu police, police, police. Tak, będąc dokładnym. Tylko znów, kogo to obchodzi? Mam na myśli twoich rozmówców. Jeżeli chcesz udawać Brytyjczyka i to jeszcze takiego z programu telewizyjnego albo jakiegoś intelektualistę brytyjskiego, to okej, ucz się tego. Natomiast jeżeli masz wrażenie, że nie jesteś w stanie tego dźwięku imitować, bo ty sobie mówisz twardo, swojsko police, to mów tak i to jest bardzo dobrze i bardzo dobrze ci idzie. Podobnie z tym słowem the, czyli no ciężko właśnie jednoznacznie przetłumaczyć to the, już mieliśmy o tym materiał. Możesz mówić the, tak, masz prawo mówić the police, call the police. Bo wiesz czemu? Ponieważ każdy to zrozumie. Natomiast warto wiedzieć, i chyba tylko po to robię ten materiał, że coś takiego jak to schwa występuje, że jeżeli jakiś nauczyciel, czy Brytyjczyk, czy Amerykanin powie ci, że w tym wyrazie tutaj mamy schwa, schwa i on to wymówi jako the, to wtedy ty wiesz, okej, możesz sobie to tak wymawiać, ja na przykład nie chcę tego tak imitować, nie mogę, nie potrafię, nie chcę się nauczyć, nie chcę marnować na to swojej energii, jestem ignorantem tak jak Darek. Oczywiście żartuję, warto się uczyć nowych rzeczy. To wiedz, że nie musisz wtedy za wszelką cenę tego opanowywać. I podobnie z tym słowem, gdzie zobacz, to schwa może występować aż w trzech miejscach. Dlaczego może? Ponieważ to zależy jeszcze, kto to będzie wypowiadał, czy Brytyjczyk, czy Amerykanin, czy Brytyjczyk z tego miejsca, czy z tamtego, czy może jeszcze z innego. Tak, bo przyjdzie jeden i powie comfortable, a przyjdzie ktoś inny i powie comfortable. Comfortable, comfortable. Przyznasz, że to są jakby dwa dość różniące się od siebie wyrazy, a jeden i drugi, jedna i druga forma będzie jak najbardziej ok. Więc kto ma rację, zapytasz? Wszyscy. Ty też masz rację ze swoją wersją comfortable, czy comfortable, bo masz się czuć właśnie w taki sposób, wymawiając te wszystkie słowa w języku angielskim. I wiem, zdaję sobie teraz sprawę, że wystawiam się na publiczny lincz i w komentarzach już pewnie będą pojawiały się takie mądrości, że uczę dziadostwa językowego, że przecież to jest bardzo istotne. Ale wtedy wszystkim tym komentującym mogę zadać takie pytanie, co jest ważniejsze? Czy ważniejsze jest, żeby się móc porozumiewać i swobodnie komunikować z ludźmi, czy może za każdym razem, z każdym słowem zastanawiać się, czy ja dobrze, poprawnie wymawiam to konkretne słowo. Jeszcze dobrze, poprawnie zależy, z kim ja rozmawiam, czy używam formy takiej, brytyjskiej, czy może bardziej charakterystycznej dla wschodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych, czy może jednak Teksańczyk powiedziałby to inaczej. Chcesz marnować na to czas? It's up to you. Owszem, warto wiedzieć, że coś takiego istnieje, że jest to związane z językiem angielskim, ale ja osobiście nie zaprzątałbym sobie tym głowy, szedłbym raczej w stronę komunikacji. I to tyle ode mnie. Jeżeli materiał Ci się podobał, dorzuć coś od siebie. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!